Moi kochani, horoskop astrologiczny na poniedziałek dziesiątego listopada. Moi drodzy, poniedziałek rozpoczyna się w rytmie przebudzenia emocji oraz zwiększenia naszej klarowności emocji. Niebo budzi się bardzo, ale to bardzo intensywnie. Księżyc w końcówce Raka dotyka niemal wszystkich wielkich energii, ucząc nas tym samym, że uczucie może być bramą do mądrości. O poranku, moi kochani, księżyc tworzy kwadraturę z korą, czyli przynosi nam to niepokój naszej duszy. To moment, gdy wspomnienia lub stare schematy domagają się wreszcie dzisiaj zrozumienia. Dlatego uciekajcie przed nimi, tak? Przytulcie je tak, jak byście przytulali dziecko, które potrzebuje takiego ukojenia. Niedługo później księżyc spotyka Jowisza i wchodzi w trygon z Saturnem. To bardzo, bardzo piękne połączenie optymizmu oraz dojrzałości. Jeżeli rano przychodzi myśl, że coś trzeba zmienić, to właśnie dzisiaj, moi kochani, znajdziecie siłę, by to zrobić z pełną wewnętrzną, osobistą mądrością, a nie z buntem. Z kolei popołudniowy trygon z Neptunem, Księżyca i sekstyl z Uranem otwierają intuicję i błysk naszej inspiracji. Dlatego dzisiaj zaufajcie przeczuciu, które powraca jak echo. Może ono być natchnieniem, moi drodzy, do decyzji, której, którą właściwie długo odkładaliście. Po późnym wieczorem o dziewiętnastej, moi drodzy, przed dziewiętnastą właściwie księżyc przechodzi do ognistego lwa, a emocje zaczynają rozświetlać się jak scena po otwarciu wreszcie kurtyny. Wchodzimy w energię ekspansji, odwagi i potrzeby serca. A zaraz potem opozycja z Plutonem przypomina, każda siła wymaga równowagi. Jeśli ktoś cię dzisiaj dlatego będzie wieczorem prowokował, oddychajcie głęboko. To tylko pewnego rodzaju test, czy potraficie być sobą bez żadnej zbędnej walki. A jeszcze później wieczorem trygon Księżyca z Ceres, czyli pozytywny aspekt, miękko zamknie dzień. Przypomnij nam tym samym, moi drodzy, że troska o siebie to akt odwagi, a nie słabości. Zakończcie dzień, moi kochani, dzisiaj drobnym rytuałem. Napiszcie trzy rzeczy, za które jesteście wdzięczni i jedną, którą odpuszczacie. Dlatego niech ogień lwa zamieni ciężar, moi kochani, w światło. Moją radą na dzisiaj jest to, abyście odważyli się pokazać światu, ale nie zapominajcie o wewnętrznej ciszy. To ona trzyma wasze światło w ryzach. Szczęśliwe znaki dzisiaj to raki, lwy oraz skorpiony, a szczęśliwe liczby jeden, pięć oraz dziewiętnaście. Amulet dnia, moi kochani, kamień księżycowy, bo on będzie łączył wasze emocje z intuicją, przynosił równowagę między sercem a rozumem. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie kanał. Do zobaczenia.